Cześć, z tej strony Janowski, to jest kolejny odcinek z mapek w G T A pięć wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania.
O, dobra, czytało. <laughs>
Lecimy.
Wczytało, ale mam inny pojazd.
No i dwa.
Chyba że to jest automatic. Ej.
Nie, to chyba nie.
A nie, dobra, wszyscy, wszyscy są.
Bagnajka ma. Dobra, damy radę.
No git, git.
Chyba że to jest automatic.
Automatiken!
No. Też jest taka szansa.
No, zobaczymy.
O, to jest chyba automatic! <laughs> Zobaczcie za siebie!
A nie wiem.
O fuck.
Łocie, co tam się...
Cześć.
<laughs> To ja pojechałam za daleko.
Rozumiemy.
Tu, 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 tu.
Dobrze się czujecie?
Jezu.
Czuję bardzo dobrze się.
Never gonna give you up and let you down.
Dobrze się czujemy, Ola nie zna.
To?
Ola nie zna.
No na pewno.
Znam to!
<laughs>
Ja się pytam, czy się dobrze czujecie.
To dobrze się... Bardzo dobrze, no.
Tak.
Nie strzelać?
Czekaj.
Tutaj? Okej.
Nie.
To twój pro. Aha, to jest ta mapa.
Grałeś?
Nie, ale widziałem po, po recenzjach i po tym.
O kurde, o kurde. O cieciu. Nic nie widzę.
Yo, yo, yo!
I wypadłem.
Fuck.
Ała, jeszcze mnie słońce wali po oczach.
Fuck ciu. Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Nie no! Środkiem jeszcze tak bardziej na, na tym wallride'zie tamtym górnym, szerszym, bo tam się zwęża.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, mam. Ich mam. Jechałem. Łowo! O cieciu.
I coś spada? O nie, dobra.
Nie, nie.
Myślałem.
Wracamy jak coś.
Ja jest za pierwszym.
No.
To też.
To w drugą stronę?
Nie, no.
Nie, nie gadaj.
Nie!
Wracamy, wracamy.
No nie, bo ja tu jadę, halo, ja chcę dojechać.
O, ale jest bez, bezkontaktowy.
Szczerze, Mazu, dobrze, że wziąłeś bezkontaktowy.
No, o tak, no tak, przecież no tak, no, sorry, zapomniałem.
No.
O kurde, o kurde, o kurde, o cieciu.
Zapomniałem, get good.
O nie!
Siema, siema.
Wywaliłam się.
Poszedł.
Daj radę.
Kurczę, nie mogę teraz nawet tego przejechać. Już byłem prawie na mecz, na, na, na.
Drugie okrążenie, let's go.
Wielkie to ja pierdziu. Dobra.
Nie, ja zbijam na pierwszą kamerę, bo się na pierwszej lepiej jedzie.
O. O, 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 o.
Ojojo! <laughs> Siema!
Cześć. O, dobra, jest.
O.
Co tu się stanęło się? Co to było?
Się stanęło się.
Co to było?
Co się stanęło się?
Co to było?
Co to było?
Powalone.
Ej, co jest? Z drugą stroną się nie da tego przejechać.
Jak się nie da? Jak się da?
Dwa okrążenia.
Gdzie to?
Dwa okrążenia, o nie.
Nie, ja jadę na pierwszej. Dwa.
Nie ma trzeciej. Let's go.
Ej, co jest? Ej, to jakby nagle nie miało mocy tego. Ja się cofnę trochę. Ty, Blueq, pojechałeś dalej?
No tak, jadę. Pusty są.
A, bo w sumie...
Uh, uh. Dobra.
Cześć.
A, w sumie, bo ty ten. Ty pojechałeś od razu.
A. Drugie okrążenie tutaj.
No nie!
Mhm.
Nie, to trzeba z rozpędu pojechać i na pierwszej kamerze chyba.
Siemam.
Ja na się da, dałem radę. Ogarnąłem kontrolki.
Siemano.
Siema.
Hello.
O! <laughs>
Ej. Nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tu, tu, tu.
Lubię cię.
Już posmarowałem tobą chleb.
Ryb.
Kanibale, ja nie wiem, no.
Dzień dobry.
Kanibale.
Ram pam pam.
No dobra, z rozpędu i na pierwszej kamerze da się przejechać to.
Um.
Jo.
Mhm. Siemano.
Siemano.
Siemano, dziękuję.
Ej! Poleciałem.
Dobra. Jazda.
To tym się, tym się grało właśnie na tych, na kasedeckich.
Gwiazda, biała gwiazda.
Jak wyszło pierwszy raz.
No, no, no.
Nawet tutaj musi taki sam kolor znaleźć, no.
Pamiętam, że to, to było.
Jazda, jazda, jazda.
Ktoś.
Nie, nie,
No Damian, no. No masz,
Co?
nie.
ee, nie dobra.
Co? Co ja?
O kurde, jak skręca fajnie.
Nie dość, że normalnie niebieski bierze, to nawet ten sam teraz odcinek idzie.
O, to jest wąsko, sorry. Żeby masz zgrupowano, fajnie, fajnie.
Oj, sorry, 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 okej.
Nie pchaj się
Znaczy no,
Jezu, jak to nie
tak.
o kurde.
skręca!
To wiem, sorki.
A nie, to, to, to auto fajnie wygląda.
Mm. O kurde.
Akurat, no.
<laughs>
Fajnie.
No masz. <laughs> Kuźwa.
Taka torówka.
Ale robił, e, znaczy ten. <laughs> Chciałem porobić.
Ale ci nie wyszło!
Ola chamsko zahamowała. Nie, fajny samochodzik, fajnie się zbiera, no.
Fajne, fajne, no. Torówka taka.
Właśnie o to chodzi, żeby na wyścigach poznawać nowe samochody, nie, Kligier, hmm, Kligier.
Fajnie wygląda. No ta, no, jeździć różnymi, to to prawda.
Nie, to samo cały czas jednym samochód, no.
Oj, oj, sorry!
O! Dobra, dobra.
Też dawno automatików nie było.
O! Automatik jest zajebiste!
No.
No takie, które zwłaszcza nie wychodzą, co jak ten niemiecki.
No.
Do dziś go pamiętam.
<laughs>
<laughs> Po nim mam traumę na automatiki.
Czekaj, ty, pan to?
<laughs>
No, działałem to okej, ale...
Tak, te niemieckie pan to cholerne.
Au!
Au.
Au!
Co jest?
Au.
<laughs> Tak było.
Pyk ją, dobrze.
Wiedziałam, wiedziałam!
O kurde.
Jedź, masz, jedź, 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 jedź.
Ale jak ją wydupnąłem.
No. No wiem. Ja, ja też.
<laughs> Jak wjechali w pole.
Ja najpierw, a potem ty dobiłeś.
No.
Ła. Tararara.
Ja za
Ale
Jezu, ale bym prawie
zablukiem.
nie, te pan to to mnie...
zaryła w słup.
Ale wrócą automatiki, wrzucą kurumki.
Formułki?
No, kurumki.
Formułki. Chyba.
Kurumki.
A formułki nie?
Formułki też, ale kurumki też wejdą.
Okej.
Jeszcze, jeszcze nie jeździliśmy kurumkami.
No, może.
A no.
Nie wiem.
Jedyny odcinek z Krumek na kanale to jest ten u Hogatego, a my żadnych nie robiliśmy. Krumek.
Ale kurmek versus czy kurmek na wyścigu?
Ani jedno, ani tu, ani a, a i to, i
Ani jedno,
Ani to, ani to.
to.
Ani jedno, ani
ani drugie.
Tak.
jedno.
A i to, i to. Co innego chciałem powiedzieć, ale widzisz.
Zaciął się chłop.
Chłop się zaciął. Podekscytowany.
Jep.
Dobrą nowiną Oli i... O, aż się Ola <laughs> przewróciła z tego.
Co? Nie.
Nie, nic, nic. Dobrze, że nie słyszałaś.
Nie, nie.
Nie, bo mnie pewnie tepnęło czy coś.
No, pewnie tak.
Jazda, jazda, jazda.
O, Janowski.
Jak zwykle. Nie
Siemano.
Janek,
wiem dlaczego nawet.
Siemano!
Janek, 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 Janek.
Ej, czajcie to, że od wtorku mam jakby nowy limit internetu, że powinien działać internet, co nie? A kuźwa dalej mam desynki jakieś.
No cóż. Bywa.
Więc to chyba jednak nie wina internetu, tylko wina jednak G T A albo laptopa.
G T A musi być coś, coś z serwerami, bo mnie też ten.
No.
Mnie też tepa, więc się mi ludzi tepa. Więc, ale no tak, niektó niektórych nie, niektórych tak i to jest takie dziwne.
No.
Znaczy u mnie to czasami jest, że na, mnie częściej na wyścigach tepa albo coś, ale tak normalnie to nie. Także to jest dosyć zabawne.
Tak.
Także no.
A ja właśnie bardziej na tym, na swobodnej. I ludzi, a tak na wyścigach właśnie lep lepiej jest.
No bo więcej ludzi. No jadą i się nie, nie dają dogonić, no.
Ło!
Bez kitu. Dlatego, że się nie boostujemy, Mazu.
O kurde.
To wyjedziemy.
No to musisz dojechać.
O, już jestem za tobą.
No to dobrze, no to będziemy się boostować.
Zakręt trzeba zwolnić.
Ojoj, Mazu.
O nie.
No.
<laughs> Oj panie!
<laughs> Po
Ja się
Ola nie ten.
tym.
puściłem.
Po ścianie jak w tym, w Need for Speedzie.
No cholero!
<laughs> Ma Mazu!
Hm.
Ja pierdolę. Szlak mnie trafi. Cholerne wyścigi.
Dawaj, dawaj, jak chcesz.
Nie, cholerne ścianki.
Ścianki, no, wyścigowe.
Dokładnie. To wina ścianek.
Kto takie zakręty wymyśla?
Tu, tu, tu.
Pytam.
O,
O,
O kur...
ja mam zajebisty pomysł, co sobie zrobię do jedzenia potem.
siostra. O.
No jaki? Co?
Tortilkę. O.
O, ten tak.
O, no.
O.
Dobre, dobre.
To nie jedną, ale dwie.
O kurde.
Oś.
O. A ja pewnie zamówię, bo jak to piątek.
<laughs>
Tak.
<laughs> Mi się nie chce piątek gotować.
Gotować.
A nic robić, no.
No.
Jestem leniem po robocie. Po
Wiem.
Nie no, ja tam czasami coś sobie zrobię czy coś.
całym tygodniu ciężkiej pracy.
No, te...
Też bym był powiedział.
O kurwa.
Cyk.
Łączcie się tam!
Ja...
Trochę, trochę ścięte, ale.
Ja zresztą jestem na gastronomiku, to więc no.
No.
No, no to Ola przyjeżdża i będziesz gotować.
<laughs>
O kurde.
Za drobną opłatą to z chęcią.
No.
Jak za opłatą.
No za opłatą.
Cyk, driftem.
O, pan. To pan tak bokiem że.
Ja ci zrobię jedzenie, ale płacisz.
Spacja. Ręczny.
Łe.
Specjalnie.
No, za darmo nie ma.
Okej.
Nic nie ma za darmo.
Jak nie ma? Co? Jest.
Ciekawe co?
Oj, dużo rzeczy.
Okay. Yy, powiedziałbym, ale po nagrywkach.
Powiedziałby tylko, że po nagrywkach. Jestem ciekawy, co on miał na
Okej.
Na myśli.
myśli.
Tylko że to jest Janek, to Janek to... Jak to był?
Można dostać za, za darmo w czoło na przykład.
O, Mazu,
O no.
No wiecie.
będę mieć pęd od ciebie.
Janek to dzbanek w końcu to.
Dobra, ty.
<laughs> Powrotę i
<laughs> Tu takie rzeczy... Powroty.
Elo, dobra, ty.
Elo, elo, nie macie, elo.
O, Mazu, szykuj się, będę brać pęd od ciebie.
Wiesz,
O!
O, panie, ocie, pa,
koniec gry.
O!
Oj, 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 oj,
ocie, panie.
Dobra.
oj, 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 oj.
O!
No
I nas porobiła.
Eee.
nie! Eee, no nie wyszło.
Ola! Huńcie się tam, no!
Nie ma.
No nie wiem, ja tak, ja tak lubię taki tor, tor,
Jedziemy ładnie, co ty chcesz?
To huńcie się, no!
torówka, czy, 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 czy no F jeden, no to tak fajnie się jedzie
Mazu, do prawej!
No
No bez kitu, bez kitu,
czysto.
to jak wiecie, jak się fajnie F jeden
nie ma. Ha?
Mi, mi się, mi się to podoba bardziej, jak jest tak czysto, bo to jest torówka
wychodzi, jak się huntujecie, huncić się tam!
Zostaw!
właśnie, torowy ten pojazd.
Oj, zlagowało.
Bierz pęd! A.
O kurde.
O kurde. Też laga miałem jakiegoś dziwnego.
Wytnęło, no.
Huncić się!
O, o, o. A my czysto jedziemy i chuj.
O, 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 o,
<laughs>
Ech, się pocą.
Ta, po co, no.
o.
Jest!
Czekam.
Uuu.
Ale wyścig ładny.
Fajny, no, fajnie się jechało.
O, zlagowało.
Wiedziałem. <laughs>
<laughs>